Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Shoteuu. Kto nie subuje, ten pała. I przypominam wam, że mamy praktycznie codziennie transmisję na żywo na twitch.tv/diabeł6. Dzisiaj sobie obejrzymy To znowu oni. Gramy w podróbkę GTA 6 za 5 zł. Czy to jest Vivat Slowakia? Bodajże tak się nazywała ta giereczka. A, kto nie połuje, ten Shoteuu, tak.
Videojuego llamado.
O kurde.
Co kur...
Co?
O hej, liczę właśnie pieniądze za poprzedni odcinek.
Kolejne gry ze świetnika, let's go.
A ja nic nie dostałem.
Witajcie w kolejnym odcinku Crap Składu. Dzisiaj zajmiemy się GTA 6. Tak jakby, bo to nie jest GTA, tylko jego podróbka. Dzisiaj mamy grę, która i tematyką, i rozmachem wyprzedziła GTA 6.
The Blunderbuss, okej.
Zgadzam się, że to będzie niesamowite przeżycie.
No ale zacznijmy od tego, że sprawdzimy sobie, co twórcy obiecują.
Gra ma bardzo ciekawy tytuł. The Blunderbuss.
GTA. A, to okazało się, że jest to garłacz?
Kosztuje 4 zł i 49 groszy.
Ale cena zajebista.
Ceny gier idą w górę, a tutaj uczciwa cena.
To jest ta znajomość branży. 4 zł 49 groszy i GTA może być wasze. Skupmy się na tym, co oferuje nam tak właściwie opis tej gry.
Ej, kiedyś będzie trzeba zrobić taki stream, gdzie będziemy grali we wszystkie podróbki, kurwa, GTA, we wszystkie podróbki Dark Souls i tak dalej, i tak dalej. Zajebisty content, Ibo. Już kiedyś mówiłem o tym.
Przemierzaj ulicę Santo Domingo na Dominikanie w tej trzecioosobowej strzelance z otwartym światem. Podążaj za historią Eduardo, który ujawnia spisek, który może zniszczyć całe miasto. Pomścij swoją rodzinę i broń jej honoru. O, to jest super. Obecna wersja jest w fazie wczesnego dostępu i zawiera ograniczoną zawartość.
A gra jest oznaczona jako wczesny dostęp?
No!
Wydaje mi się właśnie, że nie jest i to mnie też najbardziej szokuje. Ma 10 recenzji, z czego większość to niestety recenzje negatywne.
Dlaczego?
Remake GTA też miały negatywne recenzje, więc to nic nie znaczy.
Jakim cudem?
Ty czekaj, ale to mają 10 recenzji, to nie mogli chociaż kogoś z rodziny poprosić, żeby tam dali jakąś pozytywną,
Dark Sassy? Może, nawet nie wiem, co to.
To znaczy...
Aż się boję.
może małą rodzinę mają. Ten opis jest niesamowity, strona na Steamie gry i screenshoty wyglądają wyśmienicie, ale bardzo często w przypadku takich obiecujących gier okazuje się, że jest to niewielka mapa, zero mechanik. Sprawdźmy więc, czy The Blunderbuss jest czymś więcej niż tylko pustą obietnicą. Czy to rzeczywiście konkurencja dla GTA 6.
Spotykamy się ponownie GTA 6, czekamy na GTA 6.
Czekam.
Zwiastuny fajne się pojawiają.
Fajne liki. Ja jestem najbardziej zszokowany, jakie Rockstar ma zaplecze prawne.
Dobra, mamy grę, która nazywa się The Blunderbuss.
Gra wygląda jak takie mocne GTA.
Obrazek przedstawia, że tutaj będzie się działo no naprawdę dużo. Jest, nie wiem, scena napadu czy scena randki. Chłop stoi i nie wiadomo na co patrzy. Jakaś dzielnica ze śmieciami, boisko do kosza z dwoma dziwnymi ludźmi stojącymi w identycznej pozie. I zauważyłem, że ta sama kobieta jest, no ale w GTA 6 miało być bohater i bohaterka, więc jakby to się zgadza.
Pewnie dokładnie te same kobiety były też jako NPC.
To jest, mi się wydaje, takie GTA pomiędzy piątką a szóstką, które nam przedstawi łącznik.
<laughs> Taki łącznik.
5,5.
No dobra, to zobaczmy.
Figura Graphics, Graficos,
Graficos Bios, Graficos Medios, Graficos Epicos.
Epicos.
<laughs> Pico.
Może nauczymy się języka.
Hola.
Hola, no, no hablo inglés.
Soy de ahora.
Este videojuego
Ale uśmiech tego kolesia.
llamado
Donde esta biblioteca? Kurwa.
Fue a jugar que vinimos.
Brawo! Dobre rozpoczęcie. To jest chyba najlepsze rozpoczęcie w historii GTA.
Videojuego llamado
Coś pierdolił albo wywalił mu z garłacza.
Ja mam takie wrażenie, że on się tłumaczył, że to nie jest finalny produkt.
Hasta obtener el producto final.
Estetyka tego pokoju obdrapanego, no czegoś takiego nie widziałem jeszcze. To wygląda, jakby się po prostu zepsuł JPEG. Nivel dinero muertos. Muertes. Muertes śmierć.
Muertes.
Dinero to kasa.
Muertos śmierci, dinero pieniądze, nivel.
Vehiculos to jest ile samochodów będzie chyba.
Skąd ty to wszystko wiesz?
A, byłem w Brazylii.
Poliglota.
Talk with developers.
What the fuck? Co to za screen jest, kurwa?
Skąd ty to wszystko wiesz?
A, byłem w
<laughs> Czy wziąć wakacje w kolejce jadącej do Jezusa w Rio? <laughs> Ale giga chat head.
Brazylii. Talk with developers.
Talk with developer.
Dziękuję serdecznie, Xajemun.
Ekstra.
A nie wiem, nie
Cargando
Diabeł
sprawdzaliśmy kodu.
ładowanie.
love diabeł hej diabeł hej.
You're Dominican.
Nie zdążyłeś nawet czytać.
Może zostać napadnięty wszędzie.
Co?
<laughs> To jest sposób na to, że mówią ci, że cię lubią. To jest miasto przestępczości. Ale jest klimat GTA, bo zawsze jak się
No, jest taki, no. Tak, tak.
Ty, ale jak na 5 zł to te twarze nie są źle zrobione.
GTA się zawsze bardzo długo ładuje i ta muza jest tam w tle.
Przynajmniej ta jedna.
I zauważ koszulę.
No, koszula.
República Dominicana, Capotillo,
Opięta.
1992.
Wow.
Capotillo.
Wow, wow. O kurde.
Wow! Oh,
Dobra.
Mam wrażenie, jakbym oglądał film na YouTubie.
Jednak nie jest najlepiej.
Prędkości 2.0, trochę za szybko cięcia są.
My tutaj niczego nie przyspieszyliśmy, żeby była jasność. To tak jest w tej grze.
To on jest taki spocony czy mokry? Chyba pada na zewnątrz.
Ale <laughs> jaki karaluch!
Jaka la cucaracha, kurwa.
No, no me toques mi ropa, suéltame.
Co się tam dzieje?
To są te miejsca, do których Rockstar się bał pójść, ale oni się nie boją.
Mire, doña, tome las copias.
¿Cómo que doña, buen freco?
Ja muszę się nazywać starą.
De servicio este.
Es que la máquina.
Grims, dziękuję za 11.
Co? W drukarce nie ma tuszu? Co ta jakaś kobieta się pojawiła?
Co się dzieje? Ja nie nadążyłem.
Wyszła jakaś kobieta w lokach.
Czemu ona w lokach idzie?
Co się dzieje?
Cancelado, coño, recoge.
<laughs>
Pero diablo, coño.
Recoge, por aquí no voy.
Kobieta w lokach przyszła i powiedziała, jesteś zwolniony.
<laughs> O kurde, co on robi?
Jezu, jakie kung fu.
Ey, no mejor.
O Jezu!
O kurwa.
Zaczyna się.
Ty! Ja pierdolę, jakie hitki!
Anda. El diablo.
Czemu tutaj...
Jak w Sifu.
Ale dlaczego?
Kurwa, nieśmiertelna.
Te dźwięki tych uderzeń są takie.
Co ja mam pochodnie?
Czemu masz pochodnie?
Czekaj.
W 92 nie było latarek.
Gwiazdkę, mam gwiazdkę. O cholera. Nienawidzę tej roboty. O, ale leci. Go home, take a concho at the corner.
Ginga, dziękuję serdecznie za przedłużenie subskrypcji.
Co tu się dzieje?
Ten coś ogłasza na tym, na megafonie.
O, o. Czy to... Ty, pies jest nawet.
O matko.
Oni jadą po mnie?
A, jak zahamowali te koła.
Ale jakie kolory są w ogóle jakieś.
No.
Co on robi? On idzie do mnie, czy do tego
Co jest kurwa?
Nie, do tego chyba.
bezdomnego?
Wywiad robi, pyta się.
O!
<laughs> Gdzie jest ten zły? No, ej, super. <laughs>
Jaki skok, co jest?
Jakiś skok królika jakiegoś. Ej, dwie gwiazdki masz.
Tutaj było, że można adoptować psa.
I chodzi za tobą.
Adoptar. O kurwa.
Ej, super.
Co się dzieje w tej grze?
<laughs> Jaka animacja.
Płota weź.
Ta gra jest lepsza niż myślałem.
Ale patrz te jego nogi tylne.
No widzę, jak leci.
Jakby były sparaliżowane trochę. Możesz do policji wejść.
Tu jest posterunek policji, taki przyczółek.
To zajebisty posterunek, ty kurwa, kwadrat postawiony, chuj.
W którym nic nie ma.
Concho at the corner, ale co to znaczy concho?
Güey, el mío. ¿De lo que?
<laughs>
O, patrz, jedziemy.
Hacer una parada donde la banquera.
San Andreas 2.0?
Ale teraz jest klimacik jak San Andreas albo takie wcześniejsze GTA.
Ej, to jest... No, takie tak. No, takie wcześniejsze GTA.
Szanuję, Genga, szanuję.
Ej, zajebiście to wygląda.
Jestem pod wrażeniem, że patrz, nawet jest lip sync jakiś, usta.
No. Tam widziałeś, siedzieli przy stolikach?
Motoconcho, mi amor.
<laughs> Motoconcho.
Maldita mala, te traje 100 pesos.
<laughs> Ładna bryka, kochanie, zamknij mordę, szmato.
Dirty ho! I brought you 100 pesos.
Bien hecho, chica. Toma tu paga y lárgate.
No elegancko, jest klimat, nie?
No, patrz, patrz, co się wywali.
Patrz, się siłują na rękę, ej!
Gościu, kurwa. W pustym barze.
Goodbye, daddy! Co?
Co jest?
Co tu się dzieje?
Ciekawy jestem właśnie, że rzeczywiście będzie fabuła, bo jak to jest taka gra na ileś tam godzin zrobiona, nawet na takim
Jeżeli mowa o San Andreas, to kojarzysz może Total Overdose? Kurwa, na PlayStation w to grałem w chuj lat temu, albo na Xboxie. Zajebiste było Total Overdose, w chuj godzin w to grałem.
niskim poziomie.
To jest aż się kusi, żeby przejść całą, no.
Uwielbiam.
Mała przerwa od gry, bo to, co widzicie, jest imponujące,
Pamiętam, jak ustawiałem zawsze auta, kurwa, i robiłem karambole w Total Overdose. Super gra.
ale chcieliśmy zaznaczyć, że twórcy przez jakiś czas po premierze bardzo mocno pracowali
Znaczy, no wtedy miałem parę lat, więc kurwa, wszystko mnie pewnie jarało z gierek.
nad grą i stworzyli mnóstwo aktualizacji, które mówią nam też o rozmiarach tej gry.
Ale bardzo dobrze wspominam.
Pierwszy patch pojawił się 7 października 2022 roku. Naprawiono buga z misji numer 35.
Wow, to ile jest misji w tej grze?
Brzmi ambitnie. Mamy nowy sposób na kupowanie samochodów gdziekolwiek na mapie. Udoskonaliliśmy misję numer 25. Dodaliśmy mały tutorial i naprawiliśmy błędy. W patchu czwartym, który właściwie jest patchem piątym, <laughs> tymczasowy malutki fix do minimapy, który poprawia jej rotację. Alternatywna nowa misja numer 1 w patchu szóstym. Dodaliśmy GPS i psy. Poprawiliśmy oświetlenie. Dodaliśmy robotę jako taksówka. Poprawiliśmy animację. No tych patchy jest multum. Ostatni patch był 5 marca 2023 roku, czyli
Czyli wtedy kontakt się urwał.
Chyba porzucony już.
odcięli finansowanie.
Niesamowite, tyle aktualizacji, więcej niż w wielu współczesnych, dużych tytułach. To jest właśnie to, za co kochamy gry komputerowe, że twórcy wspierają swoją grę po premierze bardzo długo. Ale właśnie, wróćmy do gry.
No i normalnie jesteś pod domem, nie?
Czekaj, no. Mapa. Mamy, patrz, no mam dowód.
Dowód osobisty.
Tutaj
Kurwa, ile warte musi być ten dowód? 001?
jest opis gwiazdki, jakieś śmierć. Dwa, aha, ile zabiłem.
Armeria. O, a pokazuje ci, to są ten GPS taki jakby.
Emotka.
Kamera jest zrobiona jak z takiego GTA 5. Oho, wyciągnąłeś broń i uciekają, widzisz?
No, za tu chyba go inside.
Go inside.
Ale jaki kurwa czonki fucker.
Mission complete. Telewizor?
Gdzie? Naprawdę?
Czy zmieniam kanały?
O!
O, <laughs> jest. O kurde.
No to już wiem, co robimy do końca tego odcinka.
Ale sraka.
Kto to wymyślił?
To chyba relax a little and watch TV. Aha.
A, to chyba usiądź. Sentarsy.
Mierda, ¿y qué yo voy a hacer ahora sin trabajo?
Co będę robił bez roboty? Tyle rachunków do zapłacenia.
W GTA 6 będzie prawdziwe życie, trzeba będzie płacić rachunki.
¿Qué lo que? ¿Cuánto tiempo, mi querido amigo Eduardo?
Jak nie ma roboty, to robota przychodzi do ciebie.
<laughs> Dabik wleciał?
Ciekawe, ile osób robiło tą grę. Te animacje naprawdę momentami nawet coś tam działa, nie?
Trzeba zawieźć walizkę. 10 tysięcy pesów. Co jest w walizce? Nie pytaj.
Pero esto está vacío.
Nic nie ma.
Nothing inside.
Witaj. Interakcja jest, patrz. Chyba. A, proszę, można gadać z nimi. Potrzebujemy samochodu. A!
Wow!
Pierwsza ćma wleciała, widzowie.
Co za muza?
Change music.
Kurde, prawdziwe GTA. Dup! Co tu
Ale jaki ragdoll był działający, co jest?
się dzieje? No naprawdę. Placy National? Nie wiem, czy to było to.
A jest, Plaza La Bandera.
A.
<laughs>
<laughs> Jak śmiesznie to zawieszenie z tego auta chodzi.
O, jest, kot. Przejechałem kota chyba.
Nie.
Tego w GTA nie ma, ale dziwnie się jeździ.
No widzę właśnie. Dziwnie przycina tak strasznie.
Tak, ten samochód się tak blokuje. Na ulicach trochę martwo.
Uwielbiam w tych grach z kosza, jak oni robią ten taki bekowy montaż.
O, patrz tutaj ta ulica. <laughs> Kto auto najeżdża na ten krawężnik, cały się przesuwa.
No ale powiem tak, lepiej się jeździ niż GTA 4. Góra tam jest, widzisz, taka fajna.
Zaczyna być widać coraz więcej niedoróbek.
<laughs> Ale biegnie.
Aha. Wow. <laughs> Dwie same NPC.
Co jest, kurwa? Czy oni nie mieli gaci w ogóle?
Tego punktu na mieście.
Tak, find the man and hand him the suitcase.
A nie, mają, tylko w kolorze skóry.
Aha, musisz teraz rozpoznać.
Nie wiem kogo.
Tego.
Hey, mi don.
Hola, joven. ¿Nos conocemos?
Mire.
Pero esto está vacío. ¿Usted trata de engañarme?
Ty, znalazłeś tego dobrego.
Lo siento, mi amigo Eduardo, pero tengo que hacerlo.
O kurwa!
Co?
Wow!
Twist.
Ale to jest ten, co mi powiedziałeś.
Ale cutscena dojebana.
Mierda, coño, me dieron.
<laughs>
Gościu dostał shota w serce i pierdoli, że dostał.
O cholera! Zostałem postrzelony w serce.
Mapa ci się cała odblokowała, zauważ.
No, przesunęła się, tak.
Nie było tej, przesunęła się.
Points w tych grach, points.
To mi wygląda na Love Hotel.
No, no.
4 gwiazdki tutaj są, a nie 5.
Może w GTA 6 też będą tylko 4.
No, jedzie policja, to czerwone chyba. To taka strzałka jak z Google Maps.
<laughs> Podoba mi się nazwa muzyki. Kenny Julia Mecela. Pobrane z YouTube'a jakieś te muzyczki.
O!
Wow!
Ale łapki.
Holy shit!
<laughs> Ale jakie kółko malutkie, ty.
O, co tu było tak?
Yeah. Diskoteka.
Idę zobaczyć na dyskotekę chyba, wiesz? <laughs> Co to kurwa? Co to ma być?
To jest to, co było w telewizji, ty.
Ej, to są te screeny, to jest ta grafika.
Właśnie tutaj jest ten problem, że twórcy tam piszą, że gra jest sprzedawana jako pełna gra, a w opisie jest napisane, że to jest early access, więc dochodzi tutaj do pewnej konfabulacji. Wow.
Stadion.
Jak na 5 zł to bez kapy, nie jest takie złe, nie? Widzieliśmy gorsze.
Patrz te sunshafty, kurde.
Za dużo więcej.
Czemu na środku?
O!
Wow, i się szyba szczaskała. Ej, jakie zniszczenia samochodów.
Carmageddon, ty! <laughs> Część spadła, ale miałem wypadek. Oła.
A odwrót. O, widzisz to, właśnie mnie zastanawia trochę. No ale tak widocznie musiało być. Patrz tego kolesia jak idzie, zobacz tą animację.
<laughs> Ale chillera. O, ej, kurwa, afro mu znikło.
Zniknęły jej włosy? Co się dzieje?
Co?
Jest pewna nieścisłość, bo bohater powiedział, że nie ma na rachunki.
Fajnie.
Na piątce umie spawnować sobie za każdym razem pojazd.
<laughs> Wjechałeś w beton, no. Jak jedziesz z tymi drzwiami rozwalonymi. <laughs> To jest jak z takiego filmu jakiegoś, wiesz, z komedii, nie, że...
Tak, z parodii, no. <laughs> Te drzwi jak latają, patrz.
Tak. Ej, super! <laughs> Udało
Niestety nie jest to Viva Slowakia. Oj, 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 to jest GTA 6? Tak, tak.
się.
Tu się odwala.
Jakie drzwi.
W środku jest wiśniowa półka.
<clears throat> Ale są jest półka i szafa. O, dobrze, dobrze.
O. To jest przestępczość. Po jednej stronie policja, a po drugiej Body Poppy Club.
Tylko że to jest klub, a nie hotel. No nic, zobacz.
O kurde. Aha. W nocy.
Oha, w nocy.
Co to jest za znaczek? Jedziesz do tej...
Kurwa, jak bokiem jechał.
Jezu, jak ta kamera tu świruje.
Ale fajna woda. Kurde, jakie efekty.
Ty, no. Tutaj nie jest ten znaczek jakby takie serduszko.
To może w Love Hotelu odnawiasz życie sobie.
I co, i tu mam wjechać?
No jest jakiś tam, jest.
Jest tam, no. To tu.
Ej, w którejś części GTA było, jak się przyspałeś z kurwą, to miałeś ten dodatkowy HP, nie? To nie było Vice City?
Ej, pies, twój pies biegnie, patrz.
O, pies biegnie.
A!
<laughs> Ty, ale ile tu jest misji i cutscen i animacji.
A to tar.
Patrz, jaki teraz kamera w kamerze.
Drogi synu. Mam złe wiadomości dla ciebie, synu. I ten karaluch.
Mamo, wujek został zamordowany. Pracował dla policji. To był ten, któremu daliśmy...
Chyba walizkę mu daliśmy, no. <laughs> Ten pies.
On płacze. <laughs> Widzisz, jak płacze?
O, płacze.
Czy on zabił swojego wujka?
No fueron de balde.
Karaluch leci.
The fuck?
Co jest?
O co chodzi z tym karaluchem?
Patrz, idzie do niego.
What the fuck?
On zszedł z niego. <laughs> Co się tu dzieje? No jak to?
Wiesz co, fabuła jest skomplikowana.
Tu, ten czerwony dom.
Wszędzie rozpoznam mój dom rodzinny.
O, mogę wejść do kibla.
O.
Co to jest światło?
Ja, no. Patrz, jak super noc wygląda. Ej, super, oświetlenie się zrobiło całe.
<laughs> Twój pies został. Tłum ludzi szedł, gangsterzy jacyś.
Tak. No. O, jakie wypadki, korki.
Ło, wypadek! Kurde, dynamiczny ruch.
Dynamiczny ruch, jaki trafik się zrobił.
Rockstar, zrobiliście to ponownie.
Cholera.
Zespawnujesz sobie nowe auto?
Tak jest. Najlepsza metoda to <laughs> zespawnować nowe auto na piątce.
Ale podoba mi się, że ono się pojawia i dopiero pada, jak się odsuniesz, żeby nie spadło na ciebie.
Tak. Tak. Juhu!
No chyba teraz cię wpuszczą.
Sorry.
No ale możesz wejść w interakcję z nim.
Coño, Eduardo, qué bobo, te botó la loca de los rolos, ¿eh?
On gada coś do niego. O kurde.
Dobrze, Nobix.
Co on
Ej, kurwa, jaki model trzycy. To jest do chuja.
robi? Pole dancing.
Oye.
Hey baby.
El veterano.
Ale ma mimikę. Nazywam się Anna. Ludzie nazywają mnie La Veterana.
La Veterana. Ona jest La Veterana.
Zwrot akcji. Ta gra przyzwyczaja do tego, że postacie nie są tym, kim się wydają. Aha, czyli ona sprzedaje broń? Aha, bo on się musi zemścić.
Run away from the cops?
Ej, jest policja.
Czy on się musi zemścić na tym, że zabił praktycznie sam swojego wujka? Co jest do kurwy?
Czekaj. Złapał cię.
O nie!
Busted.
Wyszedłem z policji.
Nie, nie oglądałem kiedyś.
Byłeś w więzieniu.
O nie!
O nie.
Wpadłem przed mapę.
No tam tymi tylnymi drzwiami może wyjść.
A to są za tą szafką. Tak. Open the phone. LOL.
Uważaj, policja!
What the fuck?
Que yo sé que tú trabajaste
<laughs> To się pojawiło na przechodniu. Najmocniej przepraszam.
Ale poszedł!
<laughs> Jezu, za mocno.
Czy on jedzie po chodniku? <laughs> Nie, to jest ulica.
Nie, to jest chodnik.
To ma być. Czemu on jechał po chodniku?
Ma tutaj podstawkę ma, żeby wysiąść.
Así yo también
To jest nowy CV, kurwa? Tak wygląda.
Muza, Jezu.
Es un problema de dinero, tú debiste de llamarme.
Nie są tutaj jest, patrz.
Ale zestresowany, wygląda na zestresowanego, trzyma się.
No, trzyma się mocno.
Eso, mi hermano. Pero yo no entiendo por qué él te quiso.
Find Carlos hideout, it's in the yellow zone.
Tam są te... Tam był otwarty kontener. <laughs> Co ty go bijesz?
Z Carlos.
Kurwa, jakie uniki! Aha, i po misji. Się zemścił?
No, przy tak dużej grze mogą zdarzyć się małe wpadki.
O.
Je. Co się stało?
Co się dzieje?
Your tiny brain thought you would fuck me over.
Przecież on go przed sekundą zajebał.
Wow!
Agarre, te voy a cortar tu cabeza.
Strzelił ci w twarz. Find information about Carlos hideout.
Zdjęcia leżą na tym.
O!
No, wszystko jasne. Tu na każdym stoliku leżą zdjęcia.
Jaki plan? TNT, a obok jest taki ludzik wisielec.
Objectivo Bombas.
Pistolet, kulka w głowę. Carlos jest chyba najlepiej napisaną postacią w historii.
Najlepszy antagonista.
You must eat.
O kurwa.
<laughs> Telefon. <laughs> A to? Internet? Zanim przejdziesz do Google?
Ty, to jest jego normalna ta.
To jest wbudowany Google w tą grę.
Ja pierdolę. Jak w tym, jak Welcome to the Game, widzowie.
Prawdziwy świat jest częścią tej gry.
Dokładnie. To jest to, czego nie było nigdy w GTA, ale powinno być w szóstce. Prawdziwy internet. Że będziesz siedział non-stop w grze.
Chodzi?
Patrz, z drugiej strony wsiadam, przejście. No po prostu to jest niesamowite, nie?
Bo zobacz, że jest teraz po deszczu i jest wszystko, błyszczy się, no.
Takie no, błyszczy się, no. Przez wodę pojadę.
Dobra.
Chyba się nie udało.
Ty, tam są jakieś kolejka górska.
Tu na koniec <laughs> trochę niebezpieczne. Co się dzieje naprawdę?
Jednoosobowa i chuj.
Masakra.
Ale jakie szczegóły zadbali, że możesz sobie kolejką pojechać, rozumiesz?
Jestem w szoku. Brawo.
Brawo. Ta gra wyprzedziła GTA 6.
Jak podobało ci się Blunderbuss?
Muszę powiedzieć, że ta gra zmiotła mnie z planszy.
Juego llamado
Ten aspekt nieskończenia gry i wydania jej w pełnej wersji jest jedynym takim minusem poważnym. To jest trochę w konwencji GTA, że zrobili skok na kasę, ale z drugiej strony 4 zł to kosztuje. Zawartość The Blunderbuss jest zaskakująca.
Chyba najbardziej emocjonująca taka scena. Karaluch wchodzący w naszego głównego bohatera podczas rozmowy.
I nic się nie dzieje w ogóle, nie?
To taka metafora życia na nizinach.
Z tym kalaruchem też to jest.
Mój ulubiony, ukochany moment to jest, gdy załatwiłem jednego kolesia przy kontenerach i jego broń wbiła się jak kolec w kontener i tak...
To ja muszę zwrócić uwagę na niesamowite zwroty akcji.
No, no.
To, że każda postać tutaj w tej historii w jednym momencie jest twoim przyjacielem, później jest twoim wrogiem. Przyznam szczerze, że to jest lepsze niż fabuła GTA 5, gdzie to jednak nie było aż tak dobrze zrobione.
Niesamowita jest taka dywersyfikacja możliwości i widać, że to jest mocno zaczerpnięte z serii GTA.
Nawet można by zrobić taką checklistę, jakie elementy z GTA powinny być.
Szokujące jest to, jak dużo pracy zostało w to włożone, jak długa jest ta gra. My zagraliśmy może 5-10 misji, ale jest ich ponad 35, ale te wszystkie lokacje, każda czymś zaskakuje.
To jest jedna z tych gier, która ma wielką wizję i wielką skalę, ale budżet jest totalnie nie na tą grę. I mimo wszystko za to, że spróbowali, warto wydać te 4,49.
Takie mocne 4 gwiazdki na 5, bo 5 nie było.
O kurwa.
<laughs> Dobra, słuchaj, masz tu.
O, dziękuję.
Śmieciarka jedzie. Coś tam ugrali. Dobra, śmieszny materiał, widzowie. Lickę.